Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to postać iloczynowa funkcji kwadratowej. Na początek jak zwykle teoria, a potem przejdziemy do zadań. Co to jest ta postać iloczynowa funkcji kwadratowej? To postać y równa się a x minus x1 w nawiasie i w drugim nawiasie x minus x a. To jest to samo a, które było w postaci ogólnej, w postaci kanonicznej, które stoi w zwykłej ogólnej postaci przy kwadrat. X1 i x2 są miejscami zerowymi funkcji kwadratowej i a musi być różne od zera. Więc taką postać wtedy nazywamy postacią iloczynową funkcji kwadratowej, a wyrazy x minus x1 i x minus x2 nazywamy czynnikami liniowymi. Przedstawienie wzoru funkcji w postaci iloczynowej nazywamy również rozkładem na czynniki liniowe. No i przykład pierwszy, weźmy sobie funkcję, która ma dwa miejsca zerowe, jedno miejsce zerowe x1 równe 2 i x2 równe minus 3. Niech jej a wynosi 2. Wtedy jak podstawimy pod nasz wzór, to postać iloczynowa wyglądałaby 2, x minus 2 i x minus z minusem daje plusa, więc będzie plus 3, tak? Tu wsadzamy miejsca zerowe, a tu a. To tak najprościej, żebyście tylko zobaczyli, jak to się podstawia. Zaraz w zadaniach dokładnie zobaczycie, jak będziemy wyznaczać tą postać iloczynową. I twierdzenie. Postać iloczynowa nie zawsze istnieje. Jest zależna od delty albo od delty, od tego, czy jest ona dodatnia, czy jest ujemna, czy jest równa 0. Jak delta jest większa od zera, to postać iloczynowa wtedy istnieje i wygląda ona tak, jak przed chwilą powiedzieliśmy. Czyli y równa się a minus x minus x1, x minus x2, gdzie x1 i x2 są pierwiastkami trójmianu kwadratowego, tak? Bo mamy dany trójmian kwadratowy x kwadrat plus bx plus c. Jeśli delta jest równa 0, to trójmian można przedstawić w postaci iloczynowej, która wygląda następująco. Y równa się a x minus x0 do kwadratu, gdzie x0 jest pierwiastkiem podwójnym tego trójmianu, tak? Czyli mamy wtedy jedno miejsce zerowe. Jak mamy jedno miejsce zerowe, to te dwa nawiasy są takie same, więc de facto zwiną się w 1 do kwadratu. Jeśli delta jest mniejsza od zera, to nasza funkcja nie ma miejsc zerowych, a jak nie ma miejsc zerowych, to nie ma postaci iloczynowej. Czyli wtedy trójmianu nie można rozłożyć na czynniki liniowe.
No i zadanie pierwsze. Podaj pierwiastki trójmianu kwadratowego i zapisz go w postaci ogólnej. Od A po kolei. Y równa się x plus 10 i x minus 20. No to co jest pierwiastkami? No to x1 jest minus 10, bo jest zawsze przeciwnie. Jak jest na plusie, to mamy na minusie. Jak jest na minusie, to mamy na plusie. I x2 równa się 20. I zapisać go mamy w postaci ogólnej. Żeby zapisać w postaci ogólnej, to trzeba pozbyć się nawiasów, czyli wymnożyć każdy razy każdy. X razy x, x kwadrat. X razy minus 20, minus 20x. 10 razy x, 10x. 10 razy 20, minus 200. I zwijamy to. X kwadrat jest tylko jedno. Teraz same x, minus 20 plus 10, czyli minus 10x i minus 200. Tak wyglądał w postaci ogólnej nasz trójmian kwadratowy i takie ma pierwiastki. No to przykład B. Y równa się 6x minus 1 druga, x minus 1 trzecia. No to pierwsze wymnożymy. Nawiasy każdy razy każdy, x razy x, x kwadrat. X razy minus 1 trzecia, minus 1 trzecia x. Minus 1 druga razy x, minus 1 druga x. Minus 1 druga razy minus 1 trzecia plus 1 szósta. I teraz każde razy 6. Czyli mamy 6x kwadrat, 6 razy 1 trzecia, czyli 6 przez 3 to 2, czyli minus 2x. 6 razy minus 1 druga, 6 przez 2, 6 przez 2, 3, czyli minus 3x. I 6 razy 1 szósta, 1, czyli plus 1. To mamy 6x kwadrat, x zwijamy, minus 2x minus 3x, czyli minus 5x plus 1. I pierwiastki tego równania, no to x1 było 1 druga, a x2 było 1 trzecia. No to kolejny przykład. C. Y równa się 2x plus 3, 3x minus 4.
No to najpierw wymnażamy każdy razy każdy. X razy 3x, 3x kwadrat. X razy minus 4, minus 4x. 3 razy 3x, 9x. 3 razy minus 4, minus 12. Teraz każdy razy 2. 2 razy 3, 6x kwadrat. 2 razy 4, 8x. 2 razy 9, 18x i 2 razy 12 minus 20. Zwijamy to dalej, czyli mamy 6x kwadrat minus 8x plus 18, czyli plus 10x minus 24. I miejsca zerowe, x1 równa się minus 3, a x2 równa się ile? No rozwiązanie tego równania. Jak nie ma jawno x odjąć x1, tylko mamy jakąś liczbę, to można albo ją wyciągnąć przed nawias, albo po prostu rozwiązać równanie, że 3x minus 4 równa się 0. No i sprawdźmy, dla jakiej liczby to będzie równe 0. Czwórka na drugą stronę, więc plus 4. 3x równa się 4. Dzielimy sobie przez 3, czyli x równa się 4 trzecie. Zatem x2 jest 4 trzecie. Jak widać, nie zawsze pierwiastki są podane tak na tacy, że je od razu widzimy. Jeżeli nie są, no to trzeba je sobie obliczyć. Tak jak przed chwilą w przykładzie C. W przykładzie D są od razu podane, więc możemy sobie je szczytać. Znowu każdy razy każdy, potem każdy razy 5. To może sobie zrobimy jeszcze przykład H, potem przykład L. No to H. Y równa się, weźmiemy to sobie, żebyśmy widzieli. Y równa się 2 minus 3x, x plus 4. Wymnażamy każdy razy każdy. 2 razy x, 2x, 2 razy 4, 8. Minus 3x razy x minus 3x kwadrat. Minus 3x razy 4 minus 12. Wbijamy x ze sobą i pierwsze zawsze zapisujemy od najwyższej potęgi do wyrazu wolnego, czyli pierwsze minus 3x kwadrat Teraz 2x minus 12x, czyli mamy minus 10x i plus 8. I miejsca zerowe. No stąd odczytujemy od razu, czyli x2 jest minus 4, a x1 musimy stąd obliczyć. 2 minus 3x równa się 0. Dodajemy 3x, czyli 2 równa się 3x i dzielimy przez 3. No to x równa się 2 trzecie. Czyli mamy x1 równe 2 trzecie, x2 równe minus 4. I ostatni przykład L. Y równa się 2x plus 3 do kwadratu. To jest ta postać iloczynowa, kiedy delta równa się 0. Mamy jedno miejsce zerowe, więc je obliczmy. 2x plus 3 ma się równać 0, no bo miejsce zerowe. Odejmujemy 3. 2x równa się minus 3 i dzielimy przez 2. X równa się minus 3 drugie. To jest tak zwane x0 w tej postaci. I mamy jeszcze to rozwinąć. No to ze wzoru skróconego mnożenia. Jaki tu występuje wzór skróconego mnożenia? No to jest a plus b do kwadratu. Czyli jak go rozwiniemy, mamy a kwadrat dodać 2ab i plus b kwadrat. A to jest 2x, a b to trójka. Czyli będziemy mieć tak, 2x do kwadratu, dodać 2 razy 2x razy 3 i plus 3 do kwadratu. 2x do kwadratu, tak? W nawiasie. Bo do kwadratu podnosimy jedno i drugie. Gdybyśmy zapisali bez nawiasu, to by znaczyło, że tylko x podnosimy do kwadratu. 2 do kwadratu to 4, x do kwadratu to x kwadrat. 2 razy 2, 4. 4 razy 3, 12. Plus 12x i plus 3 do kwadratu, czyli 9. No to teraz zadanie drugie. Drugie A. Przedstaw trójmian kwadratowy w postaci iloczynowej. X kwadrat minus x minus. Żeby go przedstawić w postaci iloczynowej, to potrzebujemy jego miejsca zerowe. No a miejsca zerowe liczymy ze znanych nam już wzorów. Pierwsze delta.
B kwadrat minus 4ac, bo sprawdzamy, czy mamy postać iloczynową z dwoma miejscami zerowymi, z jednym miejscem zerowym, czy nie mamy jej w ogóle. A równa się 1 w naszym trójmianie, B równa się minus 1, a C równa się minus 6. B kwadrat, no to minus 1 do kwadratu, minus 4 razy 1 razy minus 6. To się równa minus 1 do kwadratu to 1. 4 razy 1, 4 razy 6, czyli razy minus 6, czyli plus 24. 1 plus 24 to 25, większa od 0, czyli postać iloczynowa jest i będzie miała postać y równe a x minus x1, x minus x2. Zatem musimy policzyć x1, x2. X1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, tak, bo to są pierwiastki. Wzory na pierwiastki już wcześniej poznaliśmy. Minus b, czyli minus minus 1, no to 1. Minus pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to pierwiastek z 25, czyli 5. Minus 5 przez 2a, czyli 2 razy 1. 1 odjąć 5, czyli minus 4 przez 2, a to się równa minus 2. X2 teraz. Ten sam wzór, tylko z plusem po środku. Minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Będziemy mieć 1 plus 5 przez 2. 6 przez 2, a to się równa 3. Skoro mamy wyznaczone pierwiastki, to możemy teraz policzyć sobie, wyznaczyć sobie postać iloczynową. Postać iloczynowa. Tu mieliśmy wzór, podstawiamy pod niego. Y równa a. Ile było a? A było 1, czyli będzie 1, a jedynki nie piszemy. X plus 2, no bo mamy minus dwójkę, czyli minus minusem daje plus i x minus 3. Tak będzie wyglądała nasza postać iloczynowa w tym przypadku. No to kolejny przykład.
Przykład B. Y równa się minus x kwadrat plus x plus 6. No to co? A jest równe minus 1, b jest równe 1, a c jest równe 6. Delta b kwadrat minus 4ac. 1 do kwadratu, czyli 1. Odjąć 4 razy minus 1 razy 6. Czyli będzie znowu 1 plus 24, czyli 25 większe od 0. Mamy miejsca zerowe. X1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli minus 1 minus 5 przez 2, tak? Bo pierwiastek z delty to pierwiastek z 25, czyli 5. Przez 2a, czyli 2 razy minus 1. Minus 1 minus 5, czyli minus 6 przez minus 2 da nam 3. I x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli będzie minus 1 plus 5 przez 2 razy minus 1. Czyli 4 przez minus 2 to jest minus 2. No i postać iloczynowa będzie wyglądała następująco. A jest minus 1. No to wpisujemy minusa. X minus x1, czyli 3 i x minus x2, x minus minus 2, więc 2. Tak wygląda postać iloczynowa w przykładzie B. To teraz może sobie zrobimy jeszcze przykład F. Miejsce F. Y równa się minus 4x kwadrat dodać 2x plus 1. A jest równe minus 4, B jest równe 2, C jest równe 1. Delta b kwadrat minus 4ac, czyli 2 do kwadratu minus 4 razy minus 4 razy 1. Czyli będzie 4 minus z minusem da plus 4 razy 4, 16, czyli plus 16. 4 plus 16, 20. Większa od zera, mamy dwa miejsca zerowe. No to policzmy sobie je x1 i x2. Jeszcze potrzebny nam pierwiastek z delty. To pierwiastek z 20, a pierwiastek z 20 to jest 4 razy 5, 20, czyli 2 pierwiastki 5.
Minus b minus pierwiastek z delty przez 2a x1 minus b, czyli minus 2 minus 2 pierwiastki z 5 przez 2 razy minus 4. Minus 2 minus 2 pierwiastki z 5 przez minus 8. Możemy to skrócić wszystko przez 2. Tak, tak i tak. Tu jest 1, 1, a 4. To jest minus 1 minus pierwiastek z 5 przez 4. I x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli minus 2 plus 2 pierwiastki z 5 przez minus 8 i jak poskracamy jest minus 1 plus pierwiastek z 5 przez 4. Tu jest jedno, tu drugie, no to teraz postać iloczynowa. Y równa się a, a było minus 4, x minus x1, czyli minus 1 plus pierwiastek z 5 przez 4, x minus x2, czyli minus 1 minus pierwiastek z 5 przez 4. Jak widać, te miejsca zerowe nie zawsze będą ładnie wychodziły. To zależy od przykładu. Często będą się pojawiały pierwiastki. To jeszcze może przykład i, bo mamy w nim ułamek. Y równa się minus 1 czwarta x kwadrat plus 3x7. Czyli a równa się minus 1 czwarta, b równa się 3, a c równa się 7. No to delta b kwadrat minus 4ac. B kwadrat, czyli 3 do kwadratu, odjąć 4 razy minus 1 czwarta razy 7. To się równa 3 do kwadratu to 9. 4 razy minus 1 czwarta, te czwórki się nam skrócą. Będą jedynki, czyli minus z minusem da plus, czyli będzie 9 plus 7. 9 plus 7 to 16. No to pierwiastek z delty równa się 4. Delta większa od zera, czyli znowu dwa miejsca zerowe. X1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Minus b, czyli minus 3, minus 4 przez 2 razy minus 1 czwartą. Minus 3 minus 4, czyli minus 7 przez minus 2 czwarte. Minus z minusem daje plus, czyli mamy 7 razy 4 drugie, 7 razy 4, czyli 28 drugich. A to jest równe 14. X2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Będzie minus 3 plus 4 przez minus 2 czwarte. Minus 3 plus 4, czyli 1 przez minus 2 czwarte, no to będą minus 4 drugie. A minus 4 drugie, 4 przez 2 to 2, czyli minus 2. No to postać iloczynowa y równa się a, x minus x1 i x minus x2. To y równa się a było minus 1 czwarta, x minus x1, x1 wyszło 14 i x minus x2 minus minusem da nam plusa. Gotowe. Ostatnie zadanie na dzisiaj to zadanie trzecie. Przedstaw funkcję f w postaci iloczynowej i podaj jej miejsca zerowe. No to trzecie a. F od x równa się 4x kwadrat minus. Można to robić tak, że liczymy sobie delta x1, x2, a można ze wzoru skróconego mnożenia. I takie przykłady, gdzie to ładnie widać, najlepiej robić ze wzoru skróconego mnożenia, więc tak zrobimy. To jest a kwadrat minus b kwadrat, ten wzór. I jego rozbijamy na dwa nawiasy, tak? A te dwa nawiasy już nam coś przypominają, tak? To będzie nasza postać iloczynowa. Ma być a do kwadratu minus mamy 2, a do kwadratu i b do kwadratu. Skoro a do kwadratu jest 4x kwadrat, no to co do kwadratu daje 4? 2. Co do kwadratu daje x kwadrat? X. Czyli było 2x. Co do kwadratu daje 1? 1. I musi być 2x minus 1 i to jest 1 nawias. 2x plus 1, drugi nawias. I mamy postać iloczynową, mamy podać jej miejsca zerowe. No to trzeba je obliczyć. 2x minus 1 ma się równać 0. Dodamy 1, czyli 2x ma się równać 1, dzielimy przez 2, no to x równa się 1 druga. I teraz tutaj 2x plus 1 równa się 0, odejmujemy 1, 2x równa się minus 1, dzielimy przez 2, czyli x równa się minus 1. To jest x1, to jest x2. To jest obojętne, które będzie. To są nasze miejsca zerowe.
Więc jak widać powyżej poznaliśmy jeden przykład wyznaczania, kiedy liczymy ze wzorów x1, x2. I tutaj też można go zastosować i zrobić to dokładnie tak samo, jak było powyżej. A to jest druga metoda, kiedy można znaleźć wzory skróconego mnożenia i z nich skorzystać. No to przykład B. Też ze wzoru skróconego mnożenia. 9x kwadrat minus 16. Co do kwadratu daje 9, 3. X kwadrat no to x. Co do kwadratu daje 16, 4. Czyli musiało być 3x minus 4 i 3x plus 4. I teraz miejsca zerowe. 3x minus 4 równa się 0. Dodamy 4, 3x równa się 4, podzielimy przez 3, czyli x równa się 4 trzecie. I tu będzie drugie 3x plus 4 równa się 0. Odejmiemy 4, czyli 3x równa się minus 4 i podzielimy przez 3, czyli x równa się minus 4 trzecie. To są nasze miejsca zerowe. Tutaj to teraz przykład C, bo jest inny. Trzecie C. F od x równa się 1 trzecia x kwadrat dodać 1 szósta x. Jeżeli nie mamy wyrazu wolnego i wszędzie występuje x, to możemy sobie tego x wyciągnąć przed nawias i możemy też przed nawias wyciągnąć liczbę występującą wspólnie. W tym przypadku możemy wyciągnąć sobie 1 trzecią. No to wyciągnmy sobie 1 trzecia x przed nawias. No to z tego zostanie nam x i z tego plus 1 szósta przez 1 trzecią, no to jest 1 druga. Tak, bo 1 trzecia razy 1 druga, 3 razy 2 da nam 6. I już mamy postać iloczynową. Postać iloczynowa to po prostu ma być iloczyn czynników liniowych. Są czynniki liniowe, jest iloczyn pomiędzy nimi. To teraz miejsca zerowe. No kiedy to całe da nam 0? Kiedy jedno jest zerem albo drugie. Czyli 1 trzecia x musi być równa 0, czyli x musi być równy po prostu 0, albo x plus 1 druga ma się równać 0. Odejmiemy 1 drugą, no to x musi być równy minus 1 druga. I to są miejsca zerowe naszej postaci iloczynowej. Podpunkt D jest analogiczny, też wyciągamy przed nawias, w tym przypadku 3x. To jeszcze zrobimy przykład E.
Przykład E. F od x równa się 9x kwadrat plus 6x1. Tutaj jest wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu. To jest a kwadrat dodać 2ab plus b kwadrat. A to jest nasze a, czyli co do kwadratu dało nam 9x kwadrat, no 3x. Co do kwadratu daje 1 jedynka, czyli musiało być 3x plus 1 do kwadratu. 3x do kwadratu, no to jest 9x kwadrat, teraz 2 razy 3x razy 1 to jest 6x i 1 do kwadratu to 1, zgadza się. Czyli mamy postać iloczynową z jednym miejscem zerowym, wyznaczmy to miejsce. 3x plus 1 musi się równać 0. Odejmiemy 1, 3x równa się minus 1, podzielimy przez 3, czyli x równa się minus 1 trzecia. W przykładzie f po prostu trzeba zastosować analogiczny wzór, tylko że z minusem, a minus b do kwadratu. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie łapki w górę i zasubskrybować kanału.